Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś poprosiłam o rozmowę Przemysława Turowskiego, który jest prezesem P S S Społem, aby nam powiedział, na jakim etapie w tej chwili spółdzielnia y, znajduje się, bo wiemy, że ta sytuacja jest bardzo dynamiczna i zmienna, tak?
Tak. Tak, tak. Jak już kiedyś, panie rektor, rozmawialiśmy, od trzech lat prowadzimy restrukturyzację spółdzielni Społem P S S we Wronkach. Budzi to wiele czasami kontrowersji, bo wiadomo, że wielu członków pracowało i pracuje jako pracownicy tej spółdzielni. Wielu jest jej członkami, można powiedzieć, jakby uproszczać, że, że właścicielami. A dlaczego właścicielami, to powiem w, w kontekście tego, co, co robimy teraz.
Mhm.
I ważne było po prostu dla mnie uratowanie majątku, który topniał przez ostatnie hmm, chyba piętnaście lat, kiedy poprzedni prezes objął władzę, w zasadzie majątek był wyprzedawany. Udało się to zatrzymać. Od momentu, kiedy zostałem prezesem, formalnie nic nie zostało przed mnie ani zaplanowane, ani, ani sprzedane, poza jedną nieruchomością, która zastałem już proces jej sprzedaży i trudno było się z tego wycofać. Dotyczyło to, dotyczyło to tak Borowianki.
Mówimy o Borowiance.
Było to bardzo trudna, trudna operacja. Natomiast później postawiłem na, na porządkowanie i rozwój. Okazało się oczywiście, że pewne sektory w tej, w tej firmie no, nie działają poprawnie, a sytuacja już, którą zastałem, zapóźnień, które były i w sklepach, i w piekarni, brak szkoleń pracowników, całkowity brak motywacji, no, powodował, że trzeba było podjąć trudne decyzje. Natomiast te decyzje nie były podejmowane w taki sposób, że ci ludzie tracili bezwzględnie pracę i, i to były dramaty, chociaż też dla mnie było zaskoczeniem, kiedy, kiedy rozmawiałem, gdzie, gdzie zarabiali poniżej nawet rynkowego wynagrodzenia, a mimo to chcieli w tej firmie dalej pracować. To było dla mnie zaskakujące i wtedy zrozumiałem, że musimy iść drogą e, po prostu człowieka. I w związku z tym, że i mój ojciec kiedyś był prezesem tej, tej, tej spółdzielni, ją też uratował od, od bankructwa w latach dziewięćdziesiątych. W latach dziewięćdziesiątych. Dla mnie było to trudne. Ja jestem przedsiębiorcą, pewnie chciałbym położyć grubą kreskę, ale zrozumiałem, że ludzie są ważni i postanowiliśmy to zrobić w sposób bardzo pra, prospołeczny i to się udało. Myślę, że pewnie ludzie zawsze będą rozczarowani, ale i część ludzi przeszła po prostu na emerytury. Część piekarzy, która pracowała, po prostu znalazła inną pracę albo poszły, poszli też na, na, na inne świadczenia i ostatecznie też tam po tamtej stronie dostali wszystkie pieniądze, odprawy, całość restrukturyzacji i tego, co się działo i przekazanie sklepów w ręce, które dzisiaj bardzo w miarę dobrze prosperują, myślę, przepraszam, w miarę dobrze źle, bo obraziłbym tych, którzy te sklepy po prostu mają, one bardzo dobrze prosperują, e, ponieważ są płacone wszystkie rachunki i myślę, że służą mieszkańcom, bo emerytom i, i, i starszym ludziom ważne było, żeby te sklepy były blisko i, i to się udało i to jest.
Mhm. Mhm. W tej chwili, jeśli możemy jeszcze, to, to zwróćmy uwagę, jest to sklep na rynku, tak?
Natomiast tak, sklep na rynku, sklep dwadzieścia cztery Staszica, sklep na Zamościu, bardzo blisko mieszkańców, sklep w tej chwili na Mickiewicza, który został już przez byłego spółdzielcę, bo to trzeba jeszcze powiedzieć, że część sklepów objęli spółdzielcy, dostali taką możliwość.
Pawilon dwadzieścia cztery na Staszica, Zamość. Mhm, mhm.
I jeden ze spółdzielców ten sklep w tej chwili oddał, ale jest następny dzierżawca, który gospodaruje też na sklep spożywczy.
Mhm.
Okazało się przy perturbacji, zrobiliśmy tam remont, wymieniliśmy witrynę, będziemy tam jeszcze to remontować i też został już wynajęty.
Dodajmy to, że to jest trudny, trudny kawałek chleba, ten przemysł spożywczy, tak?
To jest bardzo, bardzo trudny, bardzo trudny kawałek chleba. Jest tu kilku przedsiębiorców, który potrafi to już robić.
Mhm.
My po prostu postawiliśmy na, na całkowicie inną działalność. Nadal w swoim takim działalności mojej tam poza Wronkami, jeśli chodzi o międzynarodową. Po prostu też może też czysty przy, przypadek, ale też chęć budowania czegoś bardzo niesamowitego dla, dla może tutaj ludzi, jeśli chodzi o to, co w tej chwili zajmuje się, nazwijmy to Społem, ale ona dzisiaj, i zaraz może o tym powiem, to jest firma już Rivers Heart. Produkujemy galanterię skórzaną w Afryce. Mamy już magazyn w byłej piekarni, która jest, jest nieczynna. Myślę, że też i tu radość powstała, powinna powstać wśród mieszkańców, ponieważ tam była stara technologia węglowa i ona bardzo y, utrudniała życie mieszkańcom tutaj w centrum miasta z tym kominem, który dymił i, i to był bardzo, bardzo, bardzo stara technologia.
Mhm.
Myślę, że, że dzisiaj i tak czekałoby nas y, zamknięcie tej piekarni. Ona była niedoposażona, no, no to było bardzo trudne, y, trudne y, y, zadanie, ale to się To się udało z powodzeniem. Mówię powodzenie, to jest zawsze określenie takie, że ludzie po prostu znaleźli pracę, nie zostali, nikt nie został wyrzucony na bruk.
Mhm. No utrzymanie tej, tej piekarni byłoby stratą pieniędzy. To już wtedy rozmawialiśmy.
Tak, to, ta piekarnia od początku generowała niestety straty.
Malały jej, jej sprzedaż. To już po prostu była rzecz przeze mnie zastana i mimo takiej sytuacji ta piekarnia działała chyba jeszcze potem w mojej kadencji przez chyba rok.
Mhm.
No ale
Chociaż najlepsze bułki to były bułki z P S S.
<laughs> tak, tak, mówimy z P S S-ów, niektórzy mówią z G S-ów, no to jest ta stara spółdzielczość, która dzisiaj gdzieś wygasa niestety, natomiast my absolutnie nie chcemy się rozstawać.
No. No właśnie, to jak dzisiaj wygląda sprawa spółdzielni Społem?
Tak, my nie chcemy się rozstawać z tą firmą. Nic moim zdaniem nie wydarzyło się, co miałoby świadczyć o tym, że ta firma została zlikwidowana. Bo oczywiście e, ktoś tak może powiedzieć, że coś zlikwidowaliśmy, ale absolutnie nie, dlatego że tutaj nastąpiło przekształcenie. Spłaciliśmy w tej spółdzielni ponad półtora miliona długów, co udało się z trudem przez te trzy lata wypracować e, i w tej chwili e, jest kolejny etap restrukturyzacji, który powoduje, że spółdzielnia przekształci się w spółkę z o o. I to w tej chwili już następuje. Ten, ten, to, już, to, już, to już w zasadzie się stało. Majątek należy w tej chwili do, do Riverside spółki, spółki z o o. I w tej chwili członkowie spółdzielni do piętnastego maja, tak jak na, było na walnym zebraniu wczoraj, e, przejmą i otrzymają swoje udziały. I to jest wartość, z którą będą mogli y, zrobić, co będą chcieli. Ja tych spółdzielców namawiam, oczywiście są i starsi i, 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 i młodsi, ale ktoś może podarować te udziały gdzieś rodzinie, czy ten. My chcemy tą firmę rozwijać, bezwzględnie chcemy tą firmę budować, rozwijać. Oczywiście podjęliśmy się trudnego tematu, bo spotkała nas pandemia, kryzys w tej chwili narodowy, a nasze produkty, które w tej chwili mamy na magazynie, to są produkty takie premium, nie są one możliwie dostępne przez przeciętnego człowieka, są, no, to powiem, dedykowane dla, dla średniej klasy artystów. Można zobaczyć sobie na sklepie riversheart kropka p l. W tej chwili startują dwa sklepy w Łodzi na Off Piotrkowska, jeden z naszych sklepów i drugi będzie chyba w przyszłym tygodniu już uruchamiany w Centrum Handlowym Poznania.
Czyli, czyli yy, nie zlikwidowano P S S-ów, tylko po prostu zmieniła się struktura, no dzisiejsze czasy.
Absolutnie, nie uważam, że zostało zlikwidowane. W tej chwili nawet już od półtora roku po prostu prowadzimy zatrudnienie, zostały zatrudnione nowe osoby, tworzymy i to tu są przede wszystkim, proszę Państwa, lokalne osoby, tak?
Mhm.
My nie, nie sięgamy po ludzi ze, ze świata, staramy się tutaj budować potencjał ludzi o wysokich, bardzo wysokich kwalifikacjach.
Mhm.
To jest bardzo istotne dla zróżnicowania miejsc pracy we Wronkach, tak jak niektórzy może wiedzą, mam technologiczną firmę Troll Intermedia, e, która też tutaj, Międzychód, Sieraków, z całej okolicy też są ludzie z Poznania, ale to są dwie osoby, kiedyś to było więcej.
Mhm.
Teraz staramy się tutaj budować coraz większe. Moi menadżerowie uczą w szkole.
Udaje się budować tutaj wspaniałą rzecz, firmę technologiczną, czyli ludzie, którzy zarabiają godziwe pieniądze i tworzą troszeczkę inną kulturę w mieście, potrafią to, to, to zróżnicowanie jest ważne, bo w tym momencie jak tacy ludzie są, to każdy, który ma mniejsze kompetencje i nie chce pewnych rzeczy robić i chce pracować choćby jako, nie wiem, w sklepie, to pracując w tym sklepie, ten sklep też lepiej prosperuje, to wszystko inaczej wygląda. To jest bardzo istotne i ważne, żeby takie zróżnicowanie następowało. Myślę, że to nam się udaje, bo jak wiecie, mam jeszcze i hotel, i, i restaurację. Szukamy, żeby było to zróżnicowanie, żeby budować tą, tą wroniecką społeczność na naprawdę na takim poziomie, żebyśmy tutaj, jak ja to kiedyś nagrywałem jeszcze już nie wiem ile lat temu, że tutaj warto żyć i pracować.
Mhm.
Tutaj warto żyć i pracować. Mamy przyrodę, Puszczę Notecką, mamy naprawdę piękne, piękne miejsca do tego, żeby tutaj żyć. Tylko musimy mieć wiele, wiele rzeczy, takich na przykład jak ścieżki rowerowe, których absolutnie nie ma.
No właśnie.
Także no, będziemy budować tą przyszłość, podjęliśmy się nie trudnego zadania. Zawsze jest jakieś ryzyko, że może coś nie wyjść, natomiast no, yy, biorę za to całkowitą odpowiedzialność i na pewno yy, nie będzie to yy, coś, co, co się może wywrócić. My cały czas staramy się remontować te obiekty, które mamy, niczego nie sprzedawać. Mamy też pierwsze projekty tutaj złożone w Urzędzie Miasta na rozbudowę Zwycięzców. Za chwilę będzie złożone też projekty na rozbudowę po piekarni obiektu handlowo-mieszkalnego. Mamy już to z konserwatorem w wielu, wielu punktach. Już w tych nieruchomościach, które mamy, już te zgody uzyskaliśmy, więc będziemy inwestować i będziemy starać się to rozwijać, szukać pieniędzy też na te inwestycje i tak, żeby ten majątek po prostu był pomnażany, bo dla mnie zawsze biznesowo jest ważne, firma musi się rozwijać, musi budować swój potencjał po to, żeby ludzie przede wszystkim mieli bezpieczną pracę. A bezpieczna praca to jest taka, gdzie w moich wszystkich spółkach jest tak, że jak człowiek pracuje i jest trudna rynkowa sytuacja, to on musi być pewien, że nie zostanie zwolniony. Przynajmniej w tym pierwszym, chyba że już naprawdę jest jakiś totalny krach, ale nie straci swojej pracy tylko dlatego, że przedsiębiorstwo zarabia mniej. Nie, on, każdy z tych ludzi dla nas w każdej firmie jest bardzo ważnym człowiekiem. My to robimy z, z determinacją, z uwagą, ze szkoleniami, z rozmowami z tymi ludźmi. Jeżeli oni chcą tutaj mieszkać i pracować, to wiedzą, że są bezpieczni. To myślę, że każdy z naszych pracowników może powiedzieć, że czuje, czuje to bezpieczeństwo, bo nie zostanie wyrzucony z pracy tylko dlatego, że przez miesiąc czy dwa nie ma dla niego pracy.
Czyli rotacji pracowników u was za bardzo nie ma.
Nie ma dużej rotacji, jeśli chodzi o troll, czy nawet, nawet hotel.
Tu oczywiście budujemy dopiero zespół w dwóch brzegach. Na pewno nie ma takiej <laughs> rotacji w Rivers Hut, bo są nowi ludzie i oni są szczęśliwi, bo dostali bardzo trudne zadania, zadania, które, które to jest, to jest niesamowite, że mamy takich ludzi, którzy wzięli na siebie zadania, jeśli chodzi o marketing i technologicznie rzeczy, które trzeba zorganizować do tak trudnej działalności, jak, jak, jak produkty, które musimy sprzedawać. To są rzeczy, które oni muszą praktycznie ciągle uczyć. I oni po prostu są dumni. Ja wychodzę do, do tego biura w Rivers Hut i widzę kolejne dyplomy i pytają się jeszcze, jeszcze, jeszcze. Szefie, będzie budżet, my siedzimy, my się szkolimy, my działamy, wiemy już, jak to zrobić, budujemy tą, tą strategię, robimy oczywiście to wspólnie, też korzystamy z firmy zewnętrznej, ale to są potężne pieniądze i dlatego musimy wiele rzeczy robić sami. To jest tak naprawdę, można powiedzieć, dzisiaj taki startup, który, który startuje.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, na bazie tego, co się ostatnio dzieje w mieście, proszę mi powiedzieć, czy Wroniecki Urząd w jakiś sposób pomaga wam w tych trudnych sytuacjach?
No to...
Czy tak jak G S om?
<laughs> No właśnie. Ktoś, no to tak, to właśnie najbardziej mnie to niepokoi i, i martwi. Eee, jak ja czasami chciałem, tutaj jestem taki, tu chyba pani Grażyno będzie taki napis, nie bądź obojętny.
Mhm.
I ja chyba w końcu, tak, w końcu e, Turskiego w końcu chcę, chcę i jestem zdeterminowany w tej chwili e, spełniać to jedenaste przykazanie.
Mhm. Jedenaste przykazanie.
E, szala się już prze, prze, przelała po prostu goryczy.
Powiem, szkoda, że tak późno, ale lepiej późno niż wcale.
Wie pani, że byłem radnym, znam to troszeczkę od środka.
Wiem.
Yy, Wiem, jak trudno było zrobić porządek yy, poza yy, naszą gminą, gdzie się udało. Wtedy wiele mnie to kosztowało i pracy, i też zdrowia, ponieważ miałem dużo, dużo problemów przez to tych ludzi, którzy, z których, z których musieliśmy wykrzesać z siebie to dobro, żeby to dobro tam zakwitło. To się udało. To się po prostu udało.
Mhm.
Tam dzisiaj mamy Rafała Zimnego, wspaniałego menadżera, który, który buduje to w sposób bardzo koncepcyjny, tak jak budował tutaj.
Mhm.
Niestety nie, nie ma go dzisiaj tutaj już we Wronkach. Po takich ludzi tutaj potrzebujemy. G S-y to jest bardzo trudny i trudny temat, ponieważ G S-y zostały po prostu przyblokowane w swoich możliwościach inwestycyjnych na siedem lat.
Mhm. Tak, i po siedmiu latach wróciliśmy do punktu wyjścia.
No to, to są, to są w ogóle dramaty w ogóle niezrozumiałe i najgorsze jest to właśnie, że, że te niereagowanie, tak pani redaktor powiedziała, trzeba powiedzieć, ale na, obiecuję, że ten napis się tutaj
Mhm. Tak. Bardzo mnie to boli, że nikt nie reaguje, nie że nikt, ale że wiele osób, które mogłyby, nie reagują wtedy, kiedy ja o tym piszę, głośno mówię i...
może tak, tak, może, może wiele ludzi tego nie rozumie, że, że okradziono, okradziono, ja tak mówię, Ludzie to nie rozumieją.
Mhm.
Po prostu okradziono tych spółdzielców.
Mhm. Tak, bo to są też spółdzielcy.
To tak jakby pani powiedziała, że, że, że ja kogoś, o, ktoś powiedział, że ja kogoś okradam, kogoś likwiduję.
Mhm.
Nie, ja nie. Ja nie sprzedałem nieruchomości, ja staram się inwestować.
Mhm.
Zobaczymy, co zrobi teraz urząd z wnioskami, które składa na rozbudowy, które, które chcemy zrobić i jak długo to będzie trwało, to możemy o tym później rozmawiać.
Mhm.
Ale G S-y, po prostu ludzie tam, ci członkowie spółdzielcy, czyli w Rivers Heart na przykład właściciele, zostali oszukani, okradzioni, dlatego że nie mogą nie, nie móc inwestować, zablokowano im możliwości rozbudowy, budowy, remontów obiektów, które się znajdowały na terenie G S-ów i wpuszczania tam ewentualnie zewnętrznego inwestora.
Mhm. Mhm.
To są bardzo istotne rzeczy i dzisiaj w świecie normalne. Yy, muszą się sprzedawać.
Mhm.
Dzisiaj po prostu słyszę, że zostały sprzedane sklepy i ten, i być może ta, ta firma dzisiaj po prostu będzie, będzie musiała zamknąć działalność, bo została unieruchomiona.
A mogłoby od pięciu lat już to centrum handlowe działać?
Tak. Uważam, że mogłoby centrum handlowe działać.
A że to się opłaciło G S-om, to wiemy, chociażby z tego powodu, że wiemy, że Pepco, które powstało we współpracy z G S-ami, już jakieś tam pieniądze też przenosi i tak dalej.
Tak, oczywiście.
Jest to...
Ta firma mogłaby dalej działać.
Jest to...
To, to nie można było. To jest dla mnie w ogóle, no to nie wiem, jak pani to powiedzieć, bo, bo, bo
Mhm. Znaczy ja to rozumiem, ja, jest, ja byłam w tak zwanym epicentrum tego wszystkiego i też mi zarzucano, że coś z tego mam i tak dalej. Nie. Po prostu bardzo mnie bolało, że poszkodowani byli.
zawsze mówię, zawsze mówi, zawsze mówią Przemek, ja na drugiej mam Andrzej, co Andrzej, ale po co ty, to, po co ty się tym interesujesz? No mówię, no bo sorry, no taki jestem. A po co ty to, po co ty wziąłeś to, po co wziąłeś tamto? No, no bo jestem takim szaleńcem, lubię pracować, lubię działać. Jeżdżę do tej Afryki, tam naprawdę zrobiliśmy niesamowite też rzeczy. Kiedyś możemy to pokazać i, i, i ten.
Mhm.
I to jest inna cała historia, Afryka. Ja mam w ogóle, chcę napisać takie, taką książkę, bo ta Afryka to jest bardzo szeroki temat związany z Rivers Heart. Tak naprawdę to będzie taka książka Rivers Heart, prawdziwa historia, która będzie pokazywała to, jak powstała koncepcja cała, którą można dzisiaj na stronie częściowo zobaczyć Rivers Heart, to jacy tam są ludzie, to jakie tam jest piękno, to jak wiele tam jest religii, które się zgadzają, to jak wiele tam jest dziwnych ludzi, którzy, Europejczyków, którzy żyją z tej Afryki, ale nie do końca w sposób, mając różne jakieś yy, yy, projekty fundacyjne i oni sobie tam żyją jak pączki z maśla.
Mhm.
To jest, to jest, to jest tak temat rzeka, jakbym to opisał, to jest książka, myślę, że będzie bardzo ciekawa. Ja z tymi ludźmi ich spotykałem, działałem i odkrywałem jakby tą stronę Afryki trochę tą złą, ale nie tych złą tych ludzi, tych Afrykańczyków, tylko złą tych Europejczyków.
Mhm. No właśnie. No ja mam nadzieję, że jednak w tych Wronkach też się troszeczkę jakoś rozjaśni, że ten mrok przestanie już istnieć i ja z, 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 stanie się światłość, nie wiem, nie wiem.
Ja, ja, ja zawsze mówię, panie redaktor, że lepiej, żeby we Wronkach było zimno niż ciemno.
No też się z tym zgadzam. Jeszcze bym chciała jeden temat podjąć, ale nie wiem, czy, czy w sumie Czy go damy? Mianowicie pytałam już, w jaki sposób Wronki zdobywały pomoc z urzędu, bo bardzo mnie zaskoczyło zdjęcie ostatnio, gdzie burmistrzowie fotografują się z panelami fotowoltaicznymi i z tego co wiem, jakieś tam pieniądze poszły na to wcześniej i tak dalej. I chciałabym się właśnie różnym firmom zapytać, w jaki sposób Wronki im pomogły, ale pan już mi właściwie na to odpowiedział. Czy w tych trudnych momentach rzeczywiście, tak jak tamta firma yy, zakładająca fotowoltaikę, niewypłacalna w pewnym momencie, że zyskała.
No ja słyszałem różne historie, że, że płyną fotowoltaika, ja się dowiadywałem, ponieważ mam, e, należę do dużej organizacji B N I, a są duży inwestorzy, z którymi jestem, spotykam się na co dzień, mogę się z nimi, mogę do nich zadzwonić, jestem w zasadzie co, e, co trzy tygodnie w Warszawie na takich biznesowych spotkaniach i pytałem, bo się śmiałem z tego, że, że nie ma fotowoltaiki w, w Europie, bo ona ciągle płynie.
Mhm.
No i wszyscy tam się uśmiechnęli, że absolutnie nie ma takiego problemu. Te panele słoneczne są bezpośrednio dostępne i, mówi, i mi proponowali, się pytali, ile kontenerów mają mi przywieźć.
Mhm.
No i się śmiałem, to mówię, aha, no to, to teraz zrozumiałem, że coś chyba w trawie innego piszczy niż brak paneli słonecznych. Zresztą ten projekt trwał już tak długo, ach, siedem lat, no to...
Mhm. Siedem lat.
To tak, to tak wygląda na, na to, że chyba we Wronkach tak długo trwa wiele projektów.
No dobrze. No właśnie, wiele. Mamy nadzieję, że się to zmieni. W każdym razie dziękuję. Oczywiście życzę rozwoju. Ja zawsze lubię mądrzejszych i bogatszych od siebie, bo zawsze uważam, że można się od nich czegoś nauczyć, a może i z nimi nawet zarobić.
Dzięki bardzo.
Także życzę panu, panie prezesie, wielkiego rozwoju, nawet w tej Afryce. Jakbyście kiedyś potrzebowali jakiegoś patrona medialnego, to nie ma sprawy.
<laughs> To dziękuję, dziękuję bardzo. Również zapraszam.
Dziękuję.